Cześć, z tej strony Drop i szybko przechodzimy do wykonywania wyścigów. Drag, bo teraz go muszę przejść. Tak sobie po prostu postanowiłem i ja go muszę przejść teraz. W tej chwili. I żeby nie było, to zagrajmy w Need for Speed Most Wanted. Pomyliłem sobie klawisze. Nie, powtórka. Którym ja biegi zmienię? Aha. Spoko. Wow! Ale to było hardkorowe. No i za pierwszym razem się udało, no i proszę. Tak się to robi. Dobra. No za drugim. Niech wam będzie, że za drugim. Dobra, co my tu jeszcze mamy? Dobra. Robimy, ponieważ jeszcze dwa wyścigi muszę przejść. Ale to jest też trochę głupie. Chyba będę już sprint robił, bo to jest trudne do zrobienia. Bo tak to nie wiadomo, z jaką oni tam prędkością jadą, no i to też jest takie oszustwo, a tak to ja ich jakoś przerobię. Aj. Nie, <laughs> nie, nie, nie. Nie, dobra, nie. Nie, mówię, że nie. Robimy sprinty, bo tak. Bo z tym sobie jakoś nie mogę dać rady. No. Robimy to. Prędzej wygram to niż te próby prędkości. No macie rację, że... <laughs> Ale frajer. No zrobiłem tak samo w poprzednim tym wyścigu. No macie rację z tym, że ja nie ogarniam jeszcze z tym szybkim startem. No cóż. Jakbym to się uczył wtedy, jak pierwszy raz grałem w tą grę, to może bym miał... To bym to ogarniał tak jak teraz całą resztę gry. No tak, no to. To też coś nowego, no i cóż. Dlatego też warto wracać do starych tytułów, bo mimo wszystko zawsze się... No po prostu się gra jakby w nową grę. Zawsze się znajdzie coś nowego.
Jeszcze kamienie milowe muszę zrobić. Torki. Więc teraz się już naprawdę zaczyna ostry poziom trudności i naprawdę zawsze mi się zdawało, że od szóstego miejsca to się zaczyna taka czołówka, można powiedzieć, ale też wam mówiłem o tym. Nie, no co to ma być, jakiś Fiat Punto mnie wyprzedza. Tak nie będzie. Dobra, teraz muszę dogonić tamtego i jeszcze uważać, żeby się nie dać wyprzedzić tamtym. Nie mam zamiaru tego auta tuningować. No nie, no po prostu się nie dam tak. Kiedyś pamiętam, że na pewno nie tuningowałem, bo po prostu nie uwierzę w to, że tuningowałem. No, spadaj. Dobrze. Dobra, to już będzie meta. Pewnie po tym tunelu, przeważnie tam się kończy, przeważnie się tam kończą wyścigi. Tu będzie teraz taki tunelik i tu się skończy wyścig. A nie, jednak chyba nie, bo to jeszcze... Oj nie, bo ten tunel się zaraz skończy, a tu widzę, że na 90% nie ma. Pewnie trochę dalej. No. Podziękował. Okej, czyli jeszcze jeden wyścig, tak? Dobra, co my tu mamy? 13, 12, 11. No niech będzie to, ale to jest trochę straszne. No, teraz to wyszło. KRR tam słyszę. Właśnie to mi się strasznie podoba, że jestem w stanie po dźwięku tych aut wiedzieć, jakie to auto jedzie. Bo to jest tak dobrze zrobione. Dobrze. Aj. Cudownie. O, najlepsza była uliczka na robienie sobie kosztów zniszczeń, bo tam są takie fajne płotki. Wow, wow, wow. Teraz już będę wiedział, że na tym zakręcie tak jakoś przez tą trawę mam poślizg i nie dam rady tak jakoś wejść dobrze z powrotem na drogę.
Dobra, tych dwóch mnie dogania, ale cóż, to są eliminacje. To wystarczy, że będę cały czas przedostatni. No, przynajmniej do tego. No, dopiero w ostatnim. Muszę być już pierwszy. Aha, no to jak będę pierwszy, to będę przedostatni, nie? No, właśnie, właśnie. O, dobra, dobra. No, pięknie. Dziwne, bo przeważnie mam takie problemy teraz z wygrywaniem tych wyścigów, aż tak mnie, wiecie, wyprzedzają mnie, to już coś. O, super. No, jeszcze się jeden wyderzył w drugiego. Nie no, musi się to dać. O, dobra, jednak się da jakoś w miarę to wymanewrować, ale ciężko, ciężko. No fajnie, że oni się tam kłócą o coś. Do prowadzenia, ja sobie tu mogę bez problemu pojechać. Zawsze mnie śmieszyło w tych grach, że w czasie jednego pościgu te niektóre rzeczy potrafiły się naprawić. Że no, że jak to szybko to wszystko naprawiają, na przykład te drzewka. Ja tam wiem, że przecież rozwalałem parę tych drzewek, one chyba teraz są już nowe w tym samym miejscu. No widzę, że mój koleś nawet nie rusza rękami, jak kieruje tym autem. Po raz pierwszy w ogóle widzę gościa w aucie. Przeważnie są jakieś takie szyby przyciemniane. Co oni tu robią? Na środku drogi sobie stanęli i zadowoleni. A ci jeżdżą tymi skrótami i tracą cały czas tylko przez to czas. Aj, dobra, no dobrze, że miałem nitro, bo tak to byłoby ciężko. Dobra, teraz będę miał wyścig już zaliczony, potem kamienie milowe. Tak, to tam muszę mieć albo 22 uszkodzone auta, albo tam 4 kolczatki, 7 minut. I tam nie wiem, jakie tam jeszcze są. Wiem, poza tymi trzema fotomandatami. Ale i tak potrzebuję 4 kamienie milowe, więc to mi nie wystarczy. O. Ostatni zakręt oczywiście musiałem zepsuć. Nie uda się. No, wiedziałem. Jeszcze nie mam wyścigów? Jak to nie? Jeszcze jeden? Raz, dwa. Już kurde, jeszcze jeden, faktycznie. No, zdziwiłem się.
A zrobię sobie to, to będzie szybsze, bo tu jest bardziej dużo, dużo prostsze są drogi. Robimy to. No cóż. No teraz to już nie jest tak szybko, jak to było z tymi wcześniejszymi kolesiami. No źle. Badziewny, szybki start. No ale w sumie z tą policją to wypadałoby wziąć jakiś taki, co mam tam dużo tych... Jakiś duży ten poziom poszukiwań, żeby ich było dużo, to szybko ich sobie ich wszystkich uszkodzę. O niedobrze, już miałem 7 sekund. Tu widzę, że też jest o wiele trudniej. Pół minuty, a tam nie wiem, chyba daleko jest jeszcze ten fotoradar. No, to trochę daleko. A bo tutaj jest na zakręcie już? No nie, tam. Jakbym nie wpadł w to auto, to miałbym lepiej. Dobra, trochę gorzej, ale jak tak co bramkę będę spadał o jedną sekundę. Zawsze na tym zakręcie tutaj jakoś mi tak nie wychodzi. W ogóle na tym skrzyżowaniu. Przedtem miałem już 7 sekund, teraz miałem już 6. Dodatkowo tylko. Więc nie jest dobrze. Ale i tak wydaje mi się, prędzej to wygram niż jakieś tamto. No tu będę miał jeszcze gorzej, bo przecież nawet nie widziałem, jak mi się to włączało. O, 3 sekundy, prawie 4. No, dobra, jestem w połowie gdzieś. Nie no, po prostu super. Wygram to, ale to jest naprawdę trochę słabe. Widać, że tej gry tak nie przejdzie każdy od razu. O, teraz sobie nadrobiłem, bo aż prawie 9. Więc nie jest tak źle. Ale nie mogę się doczekać, jak będę miał to Lamborghini, bo to naprawdę może być taki przełom w sumie. W tych autach. I w tym, że będę miał jakieś znowu lepsze nowe auto. I może sobie będę już od następnego przeciwnika dawał lepiej radę. No w końcu jest Lamborghini Gallardo, nie? Nie. Musi być dobre.
O, no proszę. Jak tuż... O, mogę sobie użyć spowalniacza. O, tu nawet mam, proszę bardzo, 15. W zaokrągleniu. Jakoś nie kojarzę tego tunelu zupełnie. Gdzie ja jest? Aha, to jestem tutaj. Nie no, rzadko się tędy jeździ, no to się nie zna. Ale jak tylko odzyskam moje BMW, to będzie fajnie. To wtedy sobie o, to już jest koniec. To sobie pozaliczam te wyścigi, które zostały mi tam z tyłu na 100%, żeby mieć. Dobra, nareszcie.